Małymi krokami twój licznik wieku się podnosi, a ty obawiasz się, że mogłeś zacząć łysieć lub niedługo może to nastąpić? A może jesteś tu wyłącznie ze względu zaspokojenia ciekawości? Tak czy siak, dowiesz się wszystkiego, co potrzebujesz o etapach łysienia. W ich określeniu posłużę się najbardziej popularną i trafną skalą pomiarową wypadania włosów, a więc skalą Norwooda. Już sprawdzona, bo powstała w roku urodzenia Bradley'a Coopera, który swoją drogą też miał problemy z łysieniem, ale przez wczesną interwencję udało mu się je szybko zażegnać. Już przechodzę do konkretów. Skala dzieli łysienie na siedem etapów, z których każdy ma swoją odrębną strefę utraty włosów i nasilenie. Etap pierwszy obejmuje właściwą linię włosów, więc pozwolę go sobie pominąć. Etap drugi. Tutaj widzimy pierwsze objawy łysienia, gdzie linia włosów zaczyna się lekko cofać na skroniach, tworząc łagodne zakola. Ten typ ciężko zauważyć, dlatego większość z Was rozpozna łysienie dopiero w następnym etapie. Następny etap trzeci. Tu zaczynamy mieć do czynienia z tak zwanym logo McDonald's, tylko zamiast frytek otrzymujemy zakola. Najczęściej występuje w wieku około trzydziestu lat. W tym momencie łysienie zaczyna być widoczne i może być problemem estetycznym. Etap czwarty. W tym już zaawansowanym etapie niestety pojawia się dowolnie nazywane rondo na głowie lub czapka biskupa, czyli przerzedzenie występujące na czubku głowy. Właśnie w tym momencie najwięcej poszkodowanych decyduje się na wizytę u dermatologa lub trychologa. Etap piąty. Znikający most. Czyli resztka włosów znajdująca się między cofającym się czołem a czubkiem głowy prowadzi walkę do ostatniego, a przysłowiowy most zaczyna się rozpadać. Etap szósty. Amfiteatr. Skojarzenie jest w tym przypadku bardzo wymowne, czyli pozostałe włosy występują naokoło głowy, przypominając kręgi widowni, a jakiekolwiek próby leczenia zachowawczego są w tym momencie zbędne. Ostatni etap siódmy. Winylowa płyta. Gładki, lśniący krążek z minimalnym obwodem na brzegach. To stadium jest na tyle zaawansowane, że może być za późno nawet na ratowanie linii włosów przeszczepem.